Kto jest uważany za pionera drillu na scenie muzycznej?
Malik Montana.
Nie wiem, ile kosztuje zegarek.
Uhu. A i, i Sikor.
Zegarek nie wiem, z tysiąc złotych.
Hello, bro.
Hello, hello.
Um, e, czy, czy masz może epet, epet?
Nie wiem, ci na schodkach są, są pa...
Witam serdecznie. Kolejny odcinek. Dzisiaj testujemy wiedzę na temat drillu. Na schodkach drill zanika, ale dałem znać na Instagramie, że będę i przy okazji, uwaga, jak to oglądacie, to już pewnie mało zostało sztuk, ale właśnie trwa premiera takich polóweczek na Emilii Chicago. Bardzo fajna. Wszystko masz w hafcie, tu masz hafcik, tu masz naszyweczkę. Tu wam teraz puszczę reklamę. Tam z kodem YouTube macie darmową wysyłkę, więc warto sprawdzić. Naprawdę jakość topowa i rozdamy też chłopakom tutaj e, kilka polóweczek. Spytamy się ich w ogóle, czy wiedzą, co to jest prawdziwy drill, a nie taki, że Alberciak czy Joseph Bratan. Zapraszam na odcinek. To oznacza określenie ops.
Ops? O kurde, to od razu ci mogę powiedzieć, że nie wiem.
Jakbyś tak zgadywał, bo zawsze się gdzieś tam w nutach pojawia you got ops, czy coś tam, że masz ops, czyli co masz?
Y, Nie wiem, może, że obserwacja, coś takiego, no nie wiem, szczerze nie wiem.
Okej.
O kurde, to...
Troszkę. Musisz przetłumaczyć trzy zdania, bo tam chłopaków też pytałem. I teraz tak, jest, jest afera i musisz zrobić tak.
Ja to z angielskiego dwójkę miałem, nie?
No, trzeba coś poszpącić, ale najpierw bym zajarał epecika. Tak byś to powiedział po angielsku.
Trzeba coś pospącić, ale najpierw zajarałbym epecika, nie?
No, no, no.
Tam było smoke, a papieros, coś takiego, no. <laughs> Czy masz może papierosa, tak po angielsku to bym powiedział, czy...
Na przykład ja mam e, e, papieroska i chciałbyś ode mnie buszka, to jak byś mnie zagadał?
Yy, yy, no to takie coś, hello bro, mam, py- jak było pytanie, o kurde, nie, question?
I have a question.
No, question. I have a question e, for you.
No.
Czy, jak było trzy, kurde, czy mogę bucha, no to, czy mo, z- powiem tak po polsku tego epeta.
No, no.
Yy, czy mogę, no to mogę to było, o kurde.
No i tak po prostu wiesz, że idę i teraz podbijasz, robimy scenkę.
No.
Dobra, tu sobie palę.
Dobra, dobra, to poczekaj, to... Hello bro, um, I'm questions for you.
Hello, hello.
Uh, czy, czy masz może epet, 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 yeah.
Mhm. Epet? Of course.
O, danke, danke, thanks, bro.
<laughs> Dobra, stary, dzięki bardzo. Dobra, stary, widzę tutaj Louis Vuitton, Air Maxiki, to opowiadaj o zegarek złoty, co ile kosztowało i czy to jest legitne na pewno.
Mordo, wszystko legitne.
No to opowiadaj, ile kosztowały Air Maxy.
Air Max kosztowało osiemset, spodnie stuwa, pasek cztery tysiące, tak.
No. cztery tysiące L V? O kurde, dobra, no.
Chain złot,
Pokaż chain do kamery. Ile chain?
chain tutaj mamy.
Tylko weź wycisz na chwilę, Malika.
Chain matka mi kupiła, to nie wiem. Yy, pierścionek też yy, oryginalny, nie wiem ile kosztuje.
Pokaż, pokaż kamerzysta pierścionek tutaj.
Nie wiem, ile kosztuje zegarek.
Uhu, a i, i sikor.
Zegarek nie wiem, z tysiąc złotych.
O kur... Dobra, stary, ee, czyli, a jaka jest twoja najdroższa rzecz w szafie, jaką masz?
Jordany czwórki.
Jakie?
To y, te...
Brązowe takie?
Tak.
Taupe Hazy?
Tak.
Okej, dobra. Dobra, lecimy dalej. Kto jest uważany za pionera drillu na scenie muzycznej?
Malik Montana.
Malik Montana? A Chief Keef, znasz takiego?
The Black Europe.
Znasz Chief Keefa?
Nie, nie, mordo.
Okej, dobra. Dobra, to lecimy. A co oznacza określenie ops?
Ops. Ops.
No.
Wrodzy.
Wrodzy. No, to dobrze, dobrze. E, I słuchajcie. I teraz tak, jeszcze sprawdzimy wasz angielski. Drillowy. Patrzcie, jest tak. Jest fajna dziewczyna, nie? Ale z Anglii jest, z Londynu właśnie. I mówisz do niej tak. Hej, maleńka, ładna pogoda, może ty jakaś randeczka. Tak byście to powiedzieli po angielsku.
Ej, ja nie wiem w ogóle mordo angielskiego.
Me and you.
No, jak byś to powiedział?
Nie znam mordzie angielskiego.
Baby, yes.
Baby? <laughs> Ja, no dobra, to baby, co dalej? To dawaj tutaj, bo tam mi uciekasz cały czas.
Mordo, bym nie wiem, co powiedział, ale chętnie ją zabrałbym na randkę, wiesz?
Czekaj, bo zasłonię. A gdzie byś ją na randkę zabrał?
Gdzie bym ją zabrał na randkę? Tutaj na złote tarasy, wiesz?
Na schodki?
No a jak?
Powiedz mi, ty, co ty sądzisz w ogóle o polskim drillu? Jest coś takiego jak polski drill?
E, nie istnieje.
Nie istnieje?
No.
A co mm, e, sądzisz właśnie o Alberto, Malikach e, i tak dalej, co tworzą mniej więcej taki drill w Polsce?
E, Alberto może być, a Malik się.
Czemu?
Mm, Nie lubię go słuchać.
Czyli Alberciak jest lepszy od Malika?
Tak.
Okej. A jaka jest twoja ulubiona piosenka Alberto?
E, dwutakt.
Nie. Na schodkach jest dużo drillowców. Co ty o nich sądzisz?
No.
Czy jak masz... Czy jak masz tech flisa, to znaczy, że jesteś drillowcem?
E, nie uważam się za, dli- za dri- drillowca, ale nie wiem, ci na schodkach są, są pa...
No. Są pa...
Tak.
ci na schodkach?
Tak.
Czyli co, jakbyś tutaj zobaczył chłopaczków ze schodków, to byś im wyjaśnił tutaj?
Tak, najebałbym im.
Serio?
Tak.
Samemu?
Tak.
To co, zapraszamy ich tutaj na schodki?
Tak.
To dawaj, powiedz.
Zapraszamy na schodki, frajer.
<laughs> Stary, ty lepiej się tutaj nie pojawiaj za często, bo serio mogą cię ganiać. Ale dobra, dzięki stary. Słuchaj, do zgarnięcia jest polóweczka na Emilii, tak jak ja mam, Chicago, drill i tak dalej. Tylko musisz odpowiedzieć mi na pytania związane z drillem. Jesteś gotowy?
No jestem gotowy.
Ty interesujesz się drillem?
Nie.
Dobra, to zobaczymy. Jakie miasto jest uznawane za kolebkę muzyki drill?
Z Chicago pewnie.
Na pewno nie Nowy Jork?
Nie no, z Chicago mi się zdaje.
Dobrze, Chicago. Pierwsza, pierwsza odpowiedź bardzo dobrze. Lecimy dalej. Kto jest uważany za pionera drillu na scenie muzycznej? Chicago.
Chief Keef. Nie, z Chicago?
No. Bo e, Chief Keef jest skąd?
Nie mam zielonego pojęcia. Nie wiem, strze... Strzelam, że Chief Keef.
Dobrze, dobrze. Już masz dwa. Uwaga. Który utwór Chief Keefa z dwa tysiące dwunastego roku jest uważany za przełomowy dla gatunku drill? I teraz ci daję.
Hmm?
I Don't Like, Love Sosa, Hate Being Sober i Kobe.
Love Sosa.
Dobrze, dobrze, kurwa, czyli coś tam znasz jednak.
No, drillowcy spod złotych to są, to jest moja pasja po prostu.
Dobra, nie, proste już. Co oznacza określenie opt, często pojawiające się w tekstach drillowych artystów?
Ehm, kurczę, wiem, jak to po angielsku jest. No to jest, dobra, to jest taki jakby przeciwnik, coś takiego.
Możesz po angielsku odpowiedzieć. Że jak masz właśnie jakichś wrogów.
No, taki wróg załóżmy.
Ty zgarniasz polóweczkę, tak jak ci obiecałem. Będziesz nosił polóweczkę, pokaż jeszcze tutaj do kamerki. Ale może wyjmij, <laughs> bo tak to tu chuja widać w ogóle.
Dobra. Widać, stary. Jak ja to się teraz przebieram.
Tak? Założysz?
Tak.
Dobrze. To jest premium. To nie jest byle gówno, chłopie. To nie jest, wiesz, z bazaru. Tu masz zero dziewięć na mili, z przodu nawiązanie do Chicago. Jakbyś nie odgadł, że Chief Keef jest z Chicago, to byłaby trochę stypa.
No właśnie tak mi się skojarzyło.
Dobra, mordo. Dzięki.
Dobra, dzięki, stary.
Mam nadzieję, że będziesz nosił dumnie, reprezentował.
Dzięki, stary.
Wy też możecie zgarnąć na nine milli kropka p l. Już mało sztuk zostało, ale zawsze coś tam się znajdzie, jakiś rozmiar dla was.